Realme chce być chyba królem średniaków i widać to było po części w modelu 6i, który testowałem ostatnio, ale w modelu 6 tylko utwierdzam się w tym przekonaniu. Nie ma się też zresztą co dziwić. W tej recenzji też nie zabraknie porównań do Xiaomi Redmi Note 8 Pro. To dlatego, że te telefony są w zasadzie bliźniaczo podobne. Czy któryś jest lepszy, czy może żaden nie jest lepszy od drugiego. Realme 6 nie jest królem wydajności. I nie zrozumcie mnie źle, bo to nie znaczy, że ten telefon zacina się na każdym kroku i tak dalej, ale w nakładce czasami zdarzają się przecinki animacji. W modelu 6i też tak było i to zupełnie naturalne, bo tutaj mamy do czynienia w ogóle z nakładką od Oppo i generalnie wszystko działa bardzo płynnie, procesor zapewnia tę moc obliczeniową, natomiast czasami jest to wyraźnie gorsze od Xiaomi Redmi Note 8 Pro, czyli mamy już pierwsze porównanie i to naprawdę wyraźnie gorzej. Nie jest tak często, ale jednak warto to odnotować. Na pochwałę zasługuje zwłaszcza bateria, czyli tutaj mamy 2 dni intensywnej pracy, no takiej naprawdę solidnej. Nie mówię o katowaniu w gry po 10 godzin dziennie, ale solidnej. Możemy tutaj więc wykręcić dobry wynik, a jeżeli bateria nam padnie, no to mamy w zestawie, uwaga, 30-watową ładowarkę. Także tutaj naprawdę należy Realme pochwalić za podejście. Jesteś melomanem? Nie spodoba Ci się Realme 6. A to dlatego, że brakuje tutaj m.in. stereofonicznego głośnika, bo tutaj mam tylko mono. No i jeszcze nawet na kablu, bo możecie tutaj sobie podłączyć zwykłe słuchawki, jest złącze mini jack, więc dla niektórych to bardzo duży plus, ale nawet na tych słuchawkach no nie jest to dźwięk, który bym pochwalił. Czy wam design Realme 6 nie kojarzy się trochę z OnePlusem po części? Znaczy to bardziej z Xiaomi, ale jednak. Jeżeli chodzi o design, to opisałbym to słowem schludne, po prostu. W zasadzie to jest kopia rozwiązań innych smartfonów z Chin i to nie tylko z Chin, bo rynek, tak jak wielokrotnie mówiłem, jest praktycznie taki sam pod wieloma względami, więc tutaj niczym się to nie wyróżnia, ale też nie powiedziałbym, żeby Realme 6 było brzydkie, bo po prostu jest to smartfon ładnie wykonany, solidnie też, co należy podkreślić. Także tutaj jednak na plus design. Jeżeli ktoś szuka wodotrysków, to niestety nie w tej marce, natomiast też pochwalę ten zabieg stylistyczny z tyłu, chociaż tutaj nie ma tego, co zastosowano w modelu 6i stylistycznie z tyłu, natomiast jest też pewne załamanie światła, więc to też może się komuś spodobać. Dlaczego nie?
Ekran na papierze jest w miarę ok i może robić wrażenie, zwłaszcza jedną rzeczą, czyli 90 Hz odświeżaniem, które możemy w ustawieniach włączyć, bo domyślnie jest ustawione 60 Hz i to naprawdę widać, natomiast to nie jest rewelacyjny ekran i widać to zwłaszcza wokół aparatu przedniego, bo tam mamy nawet takie małe szare pole. Coś jest nie tak. Jasność jest ok, ale bez szału. Mogłoby być dużo lepiej. Są wahnięcia kontrastu niejakie, no trochę to dziwi przy tym ekranie, bo powinno być jednak trochę lepiej. Natomiast jeżeli nie zwracacie wielkiej uwagi na ekran, no to nie będziecie się tutaj czepiać. Ja jednak muszę odnotować, że ekran nie przypadł mi do gustu, spodziewałem się czegoś lepszego. 90 Hz odświeżanie może być dla jednych no takim w zasadzie gadżetem i to mało potrzebnym, bo głównie będą patrzeć na ekran przez pryzmat tego, czy jest jasny, ma dobrą rozdzielczość i dobre PPI i ja rozumiem to podejście, bo jest bardzo słuszne skądinąd. Natomiast samych 90 Hz nie rozpatrywałbym w kontekście samego gadżetu. To jest naprawdę zauważalna różnica, chociaż tutaj czasami animacja potrafi się zawiesić i wtedy no tych 90 Hz nie widać faktycznie. Ale w ogólnym rozrachunku należy pochwalić sam pomysł implementacji tego rozwiązania. Trochę mnie irytuje to zawsze w Apple, że jeszcze nie mamy tam 90 Hz odświeżania, już nie mówię o 120 Hz, które konkurencja ma. I ja to doceniam, mimo że to drenuje też baterię. Natomiast tutaj w modelu 6, no bateria mocno na tym nie cierpi. To jest wielka zaleta. Ekran ma 6,5 cala i tak jak wspomniałem, wszystko wydaje się w specyfikacji ok. Mamy Gorilla Glass 3, a rozdzielczość to 1080 na 2400 pikseli, co daje nam 405 punktów na cal. No jest na papierze fajnie, tylko że niestety w końcowym rozrachunku ja tego ekranu chwalić nie mogę. Testowany przeze mnie model ma 8 GB pamięci RAM i 128 GB przestrzeni na dane użytkownika. To jest dobra konfiguracja w połączeniu z Helio G90T. No jest to płynne, nie powiedziałbym, że tutaj RAMu brakuje i tak dalej, natomiast sama ta nakładka, która nie jest przecież ciężka i no powinna być bardzo płynna, coś tutaj nie zagrało w kilku miejscach i to mnie dziwi. A dlaczego ja tak często porównuję te modele? A to dlatego, że są zbliżone rozdzielczością ekranu, bo w przypadku Realme 6 mamy 2400 na 1080, Note 8 Pro 2340 to i tak jest Full HD+, Tutaj przewaga jest tylko po stronie Realme 6, że ma 90 Hz, reszta jest w zasadzie taka sama. Mamy ten sam procesor Helio G90T i tu, i tu. No tylko że w Note 8 Pro jest 6 GB RAM, a w Realme 6 może być 8 GB. Redmi Note 8 Pro pracuje trochę lepiej na swojej nakładce niż Realme 6. Mamy też podobne baterie, bo Note 8 Pro 4500 mAh, tu mamy 4300. Dlatego te telefony są naprawdę zbliżone do siebie praktycznie pod każdym względem. Aparat ma 64 megapiksele, światło 1.8 i uwaga, tutaj nie ma optycznej stabilizacji, no co jest normalne, natomiast nie ma też no w ogóle praktycznie stabilizacji, która ma przyjść w aktualizacji. Poza tym mamy 8 megapikseli, światło 2.3, 2 megapiksele to jest obiektyw do makro, na który spuszczę zasłonę milczenia, ponieważ już krytykowałem to rozwiązanie w poprzednim teście 6i, no i tu jest to samo. No i też ten 2-megapikselowy aparat do głębi ostrości, którego równie dobrze mogłoby tu nie być, tak by w zasadzie nie było żadnej różnicy, więc jeżeli odnosimy to do Note 8 Pro, no to też tam będzie lepiej to wszystko wyglądało za sprawą oprogramowania, które po prostu tutaj no lekko kuleje. To jest materiał z kamery przedniej. Nie wiem, jakoś twarz nie jest mocno wygładzona, więc taki test stabilizacji lekki. No tam nie jest z tym najlepiej, ale spodziewałem się, że będzie gorzej trochę z tą kamerą. No i tu już widać, że obraz nie jest stabilizowany praktycznie w ogóle. To znaczy, można by to było spróbować obejść jakoś przytrzymując mocniej kamerę, ale znaczy <laughs> telefon, nie kamerę. Ale jak widać, szału nie ma. Cenowo no jest, powiedzmy, że jest ok. 1299 zł za wariant 8 GB RAM i 128 GB na dane. Mogłoby być trochę taniej, natomiast czy powiedziałbym, że to jest jakaś fatalna cena? Raczej nie. I tego bym się nie czepiał. W porównaniu do konkurencji no jest to mniej więcej ten sam poziom. W ogóle to ja mam wrażenie, że ten test wyszedł jakiś taki mocno negatywny, a tak w zasadzie nie powinno być, bo <laughs> telefon jest całkiem ok. Natomiast musiałem zwrócić uwagę na pewne minusy, które czasami chyba nawet pomijam w swoich testach, więc nie wiem, czy to nie będzie taka stała zmiana na tym kanale.
Te odwołania do Redmi Note 8 Pro, może było ich trochę, ale też te smartfony są naprawdę bardzo podobne. No i to dla klientów wcale nie oznacza jakiejś strasznej rzeczy, a wręcz przeciwnie. I już niebawem przyjedzie do mnie model X50 Pro. No tak się złożyło, że będą trzy po sobie. I to jest już taki naprawdę flagowy model, który ma konkurować mocno z tymi no, najdroższymi telefonami. I zobaczymy, bo bardzo jestem ciekawy, czy tutaj będą jakieś ogromne różnice. Model 6 jest zauważalnie lepszy od modelu 6i. Jest wiele cech wspólnych, no ekran niby jest ok, ale ja go jednak mimo wszystko nie będę chwalić. Na wielką pochwałę natomiast zasługuje bateria, bo tu jest naprawdę dobrze. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, no i zachęcam do subskrypcji kanału, bo to bardzo pomaga w nie tylko rozwoju, ale też w docieraniu do kolejnych dostawców sprzętu, więc trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.